Przedstawiamy Państwu wybrane modele funkcjonalnych krzeseł i foteli tapicerowanych z firmy centrum krzeseł kropka p l.
Na uwagę zasługuje atrakcyjny stosunek ceny do jakości wykonania oraz zastosowanych materiałów. Świetnie sprawdzą się w kuchni, jadalni, firmowej sali konferencyjnej lub gabinecie. Szeroka gama tkanin i kolorów drewna pozwoli na ich dobór do Państwa wnętrz. Nasza oferta umożliwia wybór wysokości oparcia, grubości siedziska czy zastosowanie pikowanych guzików.